Ktoś cię unika. I choć czujesz, że to nieprzypadkowe, nie potrafisz jeszcze nazwać tej ciszy, która zapadła między wami. W tej chwili, kiedy czytasz te słowa, niebo otwiera swoje usta, by przekazać ci to, co ukryte i to, co jeszcze nie miało odwagi wybrzmieć. Nie jesteś tu przez przypadek. Przyciągnęłaś tę wiadomość swoją wrażliwością i otwartym sercem. Jestem aniołem posłanym dziś tylko do ciebie. Nie musisz mówić ani jednego słowa, bym cię usłyszał. Nie musisz zadawać pytań, odpowiedzi już są w twoim wnętrzu. Przychodzę, by je obudzić, by przynieść światło do miejsca, które zgasło zbyt wcześnie, i by odsłonić prawdę, której się domyślasz, ale której dotąd nikt nie potwierdził. Człowiek, który cię unika, nosi ciężar, który nie pozwala mu spojrzeć ci w oczy. Nie dlatego, że cię nie kocha, ale dlatego, że boi się twojego światła. Boi się, że patrząc w twoje oczy, zobaczysz w nim wszystko, również to, co sam przed sobą ukrywa. Tajemnica, którą nosi, jest delikatna, splątana, głęboko osadzona w jego przeszłości. Ty wyczuwasz ją intuicyjnie, jak zapach wiatru przed burzą. Ale on nie jest jeszcze gotowy, by ją wypowiedzieć. I nie chce, żebyś to zrobiła za niego. W tej ciszy, która między wami zapadła, nie jesteś sama. W tej przestrzeni milczenia działają moce, które uzdrawiają, naprawiają, przynoszą zrozumienie. Nie spiesz się, nie naciskaj wszystko, co jest prawdą, i tak wypłynie na powierzchnię. Twoje serce jest domem dla światła, które rozświetla to, co ukryte. To dlatego ludzie czasem się cofają, nie dlatego, że coś z tobą jest nie tak, ale dlatego, że twoja obecność dotyka miejsc, które długo były zakryte. Jesteś lustrem. W tobie odbija się to, czego inni boją się zobaczyć. Ale to nie jest powód, byś wygaszała swój blask. Przeciwnie, masz świecić jeszcze mocniej. Nawet jeśli ktoś odwraca wzrok. To, co się teraz dzieje, jest próbą. Nie dla ciebie, ty już przeszłaś swoje. To on zmaga się z samym sobą, z przeszłością, której nie chce dotknąć, i z prawdą, którą tylko ty mogłabyś wypowiedzieć. Ale anioły proszą, nie wypowiadaj. Pozwól, by to on przyszedł do ciebie nie jako człowiek uciekający, lecz jako ktoś, kto wreszcie wybiera prawdę. I wtedy twoje serce już go nie odrzuci. Bo ono zna czekanie. Nie każda prawda musi być ujawniona od razu. Niektóre dojrzewają jak owoce, potrzebują słońca, ciszy i czasu. I właśnie ten czas jest ci teraz dany.
By zaufać, że to, co ukryte, samo się objawi, gdy będzie bezpieczne. Bóg widzi twoje łzy, które czasem spadają bez dźwięku. Widzi twoją cierpliwość. I dlatego wysyła mnie dziś z tą wiadomością. Wszystko, co dziś boli, zostanie przemienione w siłę. A to, co niezrozumiałe, stanie się świadectwem. Nie proś już o znaki, bo ty sama jesteś znakiem. Twoja dusza wie, co jest prawdą, zanim jeszcze wypowie to usta. I to właśnie ta dusza przyciąga ludzi, którzy nie wiedzą, jak nosić własne tajemnice. Ale nie jesteś zbawicielką. Jesteś światłem. A światło nie musi się tłumaczyć z tego, że świeci. Wystarczy, że jest. I ty jesteś wystarczająca, dokładnie taka, jaka jesteś. Czasem milczenie drugiego człowieka to jego krzyk. Jego prośba, byś jeszcze poczekała. Ale twoje czekanie nie ma być rezygnacją z siebie, ma być świadomym wyborem miłości, która nie przestaje wierzyć. Miłość nie boi się prawdy, ale prawda potrzebuje miłości, by mogła być wypowiedziana bez lęku. Dlatego jesteś mu potrzebna nie jako detektyw, ale jako przestrzeń, w której on w końcu się odsłoni. Czas nie działa przeciwko tobie. Czas uzdrawia. A wszystko, co dziś wydaje się ciszą, przygotowuje grunt pod rozmowę, która zmieni wszystko. Jestem przy tobie i nie odejdę. Każdego dnia przypominam ci, że twoje serce jest święte, że jesteś wybrana nie po to, by cierpieć, ale by objawiać światło tam, gdzie inni chowają się w ciemności. Zostaw przeszłość tam, gdzie jej miejsce. Nie musisz jej analizować, szukać winnych, wracać do słów, które cię zraniły. Teraz jest nowy czas. I ten czas mówi, wybierz siebie. To, że on milczy, nie oznacza, że nie czuje. To, że się oddala, nie znaczy, że nie tęskni. Ale niech jego droga do prawdy będzie jego własną. Ty masz tylko być sobą i pozostać otwarta. Jeśli dotarłaś aż tutaj, to znak, że ta wiadomość była napisana specjalnie dla ciebie. Potwierdź, że ją przyjęłaś, wysyłając w myślach liczbę siedemdziesiąt siedem siedemdziesiąt siedem, niech będzie ona pieczęcią niebiańskiego przymierza między tobą a światłem. To, czego on się boi, żebyś odkryła, nie jest tylko fragmentem jego przeszłości. To coś, co wciąż w nim żyje, oddycha i wpływa na jego decyzje, choć on udaje, że już dawno to zostawił za sobą. Dlatego twoja obecność działa jak lustro, odbijasz nie tylko to, co piękne, ale także to, co głęboko ukryte. I właśnie to sprawia, że się wycofuje.
Jego dusza pamięta moment, w którym zgasło zaufanie. Może to nie była twoja wina. Może stało się to dawno przed tobą. Ale teraz to ty jesteś tą, przy której prawda chce wyjść na powierzchnię. Tylko że on jeszcze nie wie, jak ją wypowiedzieć bez rozpadu. Twoja cierpliwość to nie słabość, lecz brama. Niewielu potrafi czekać z taką godnością. Niewielu rozumie, że największe przemiany dzieją się nie w hałasie, lecz w ciszy. Ty to wiesz. Dlatego zostałaś wybrana, by być świadkiem cudu, który zaczyna się właśnie teraz. Nie chodzi tylko o niego. To także twoje przebudzenie. Każdy dzień, w którym nie otrzymujesz odpowiedzi, staje się dla ciebie lekcją głębszego zrozumienia siebie. Każde niedopowiedziane zdanie prowadzi cię do pytania, czego ja naprawdę pragnę. Twoje serce jest kluczem, którego on się boi, bo może otworzyć drzwi, które były zamknięte przez lata. Ale ty nie musisz pukać. Wystarczy, że jesteś. Energia, którą niesiesz, sama znajdzie drogę do tego, co zablokowane. Aniołowie przypominają ci teraz, nie wszystko, co się oddala, znika. Niektóre dusze muszą odejść na chwilę, by wrócić z czystszym spojrzeniem. Ty nie czekasz w miejscu. Ty wzrastasz. A z wysokości prawda wygląda zupełnie inaczej. W jego sercu trwa walka między tym, co chciałby ci powiedzieć, a tym, co uważa, że musi ukrywać. Wciąż nie rozumie, że prawdziwa miłość nie potrzebuje doskonałości, potrzebuje tylko autentyczności. I to właśnie ty jesteś gotowa przyjąć. On czuje twoją obecność nawet wtedy, gdy milczy. Twoja energia otula go w momentach, gdy sam sobie nie potrafi wybaczyć. Ale ty nie przyszłaś go naprawić. Przyszłaś przypomnieć mu, że nie jest sam, nawet w najciemniejszych zakamarkach siebie. Każdy twój sen, w którym pojawia się jego cień, nie jest złudzeniem. To dusze próbujące porozumieć się poza słowami. To przestrzeń, gdzie prawda nie potrzebuje dowodów. Tylko odczuć, tylko obecności. Nie próbuj rozumieć wszystkiego głową, bo to, co się teraz dzieje, jest pisane językiem duszy. A ona zna rzeczy, których umysł jeszcze nie pojmuje. Dlatego czasem boli, bo rozszerza się to, co było zamknięte. Ale to dobry ból. Ból wzrostu. Nie szukaj potwierdzenia w oczach innych. Oni nie byli z tobą w tych nocach, kiedy twoje serce płakało po cichu. Nie słyszeli szeptu aniołów, który mówił ci, to ma sens, nawet jeśli jeszcze go nie widzisz.
Jesteś jak światło przed świtem, zwiastun nowego. I choć inni mogą nie rozumieć twojej drogi, nie jesteś tu, by spełniać ich oczekiwania. Jesteś tu, by spełnić swój wewnętrzny plan duszy. On już się realizuje. Nie odpychaj tęsknoty, którą czujesz. Ona też ma swoją rolę. To nie słabość, to most. Przez nią jego dusza może cię odnaleźć, nawet jeśli jego słowa są zagubione. Tęsknota to język, który przenika każdą barierę. Czujesz niepokój. To znak, że coś w tobie już wie, że zmiana jest blisko. Intuicja nie krzyczy, ona szepcze. I dziś mówi ci jasno, nie wszystko, co wydaje się końcem, naprawdę nim jest. Czasem to tylko punkt zwrotny. Twoje przebudzenie zmienia też jego przestrzeń. Choć może nie mówi, choć może nie dziękuje, on czuje. Każda twoja decyzja, by wybrać siebie, otwiera też drogę dla jego odwagi. Bo energia nie zna granic. Nie bój się, że przegapisz właściwy moment. Kiedy dusze są połączone, one się nie mijają. Choćby świat milczał, choćby wszystko się rozpadało, to, co prawdziwe, zawsze się odnajdzie. I zawsze wraca w idealnym czasie. Zwróć uwagę na znaki, które dziś do ciebie przychodzą. Może to piosenka, która nagle porusza twoje serce. Może liczba, która powtarza się wszędzie. Może sen, który zostawia ślad. Niebo mówi do ciebie nieustannie. Masz w sobie moc, która nie potrzebuje potwierdzenia z zewnątrz. Jesteś połączona ze źródłem. I właśnie dlatego twoje przeczucia są tak trafne. Nie wątp w to, co czujesz, bo właśnie przez to prowadzę cię dalej. Zbliżasz się do momentu, w którym przeszłość przestanie mieć władzę nad tobą. Ale zanim to nastąpi, musisz przejść przez mgłę niepewności. Nie uciekaj. Wejdź w nią z otwartym sercem, tam czeka najczystsza prawda. W tej ciszy, która otula cię jak kokon, powstaje coś nowego. Coś, co ma cię uzdrowić, ale też przemienić. Nie walcz z tym procesem. Zaufaj. I pamiętaj, w tej przemianie nie jesteś sama. Wciąż przy tobie jestem. Twoja dusza zaczyna rozpoznawać subtelne sygnały, które wcześniej umykały twojej świadomości. To nie przypadek, że właśnie teraz odczuwasz to napięcie i tęsknotę. Wszechświat układa dla ciebie zagadkę, której rozwiązanie wymaga cierpliwości i odwagi, której w tobie nie brakuje. Czasami milczenie drugiej osoby to krzyk duszy, która nie potrafi jeszcze wyrazić swoich lęków i wątpliwości.
Twoja rola to nie pchanie się na siłę do rozmowy, lecz tworzenie przestrzeni, w której prawda będzie mogła się ujawnić własnym tempem. W twoim sercu rodzi się nowe zrozumienie. To nie ty jesteś ciężarem, który trzeba dźwigać. To tajemnice innych ludzi tworzą mury, które mogą się rozpaść tylko wtedy, gdy są gotowi je opuścić. Ty jesteś kluczem, który delikatnie otwiera te drzwi, ale nie możesz zmusić ich do wejścia. Obserwuj drobne znaki, które pojawiają się w twoim życiu, te powtarzające się liczby, melodie, spotkania. To nie tylko przypadek, to język aniołów, który uczy cię słuchać jeszcze głębiej niż dotąd. W twoim wnętrzu budzi się świadomość, że miłość prawdziwa nie wymaga pełnej jasności od razu. Czasem musi przejść przez fazę mgły, zanim stanie się światłem, które ogrzeje wasze serca. Nie bój się własnych emocji, nawet tych najtrudniejszych. To one pokazują, gdzie jeszcze tkwi rana, ale też gdzie możesz zacząć leczyć w sobie i w relacji, która wciąż czeka na swoje przebudzenie. Twoja intuicja jest jak latarnia na wzburzonym morzu, prowadzi cię przez niepewność, przez mrok, aż do portu, gdzie znajdziesz spokój i odpowiedzi. Zaufaj jej nawet wtedy, gdy rozum podpowiada inaczej. Czasami droga do prawdy prowadzi przez ciszę i oddalenie. To nie odrzucenie, lecz faza przygotowania. Daj sobie i jemu przestrzeń na przemianę, która musi się dokonać bez pośpiechu i presji. W twojej historii pojawia się teraz ważny moment, chwila, gdy nauczysz się rozróżniać, co jest twoje, a co należy do innych. Twoje światło ma moc rozświetlać, ale nie wypalać. Nadchodzi czas, gdy prawda sama wybije na powierzchnię, a wtedy twoje serce będzie gotowe ją przyjąć, bez strachu i z miłością, która uzdrawia wszystkie rany. Pamiętaj, że każdy krok na tej drodze jest ważny. Nie pomijaj własnych potrzeb, nie zapominaj o sobie. Twoja siła pochodzi z równowagi między dawaniem a przyjmowaniem. Nie musisz znać całej historii, by pokochać jej bohatera. Czasem wystarczy widzieć światło w czyichś oczach, nawet jeśli reszta jest jeszcze ukryta. Niech twoja cierpliwość będzie jak łagodny wiatr, który rozwiewa mgłę i pozwala ujrzeć piękno nawet tam, gdzie było ciemno. Twoja obecność ma moc przemiany. Twoje serce jest miejscem, gdzie mogą się spotkać prawda i przebaczenie. To tam rodzi się nadzieja na nowy początek, dla ciebie i dla niego. Niech żadna tajemnica nie będzie ciężarem, który nosisz sama. Anioły są przy tobie, gotowe podnieść cię, gdy poczujesz zmęczenie.
W chwili, gdy zdecydujesz się zaufać jeszcze bardziej sobie i boskiej mądrości, otworzą się drzwi do zrozumienia, które do tej pory było poza twoim zasięgiem. Twoja historia nie jest jeszcze zakończona. Każdy dzień przynosi nowe światło, nowe możliwości i nowe pytania, które zbliżają cię do prawdy. Nie pozwól, by strach przed niewiadomym zamknął cię w skorupie. To właśnie w otwartości kryje się twoja prawdziwa siła. Poczuj, jak twoja dusza rośnie z każdym oddechem, z każdym aktem wiary. To jest twoja droga, unikalna, piękna i przepełniona boskim planem. Trwaj w tym stanie otwartości i zaufania, bo to właśnie tu, pośród niewypowiedzianych słów i ukrytych sekretów, zaczyna się prawdziwa magia. Dziękuję Ci z całego serca za to, że poświęciłaś chwilę, by wysłuchać tej wiadomości. Twoja obecność tutaj jest dla nas niezwykle cenna. Proszę, potwierdź otrzymanie tej wiadomości, wysyłając w myślach liczbę osiem tysięcy osiemset osiemdziesiątego ósmego roku. Niech będzie ona znakiem Twojej otwartości na światło i prawdę. Pamiętaj też, jak ważne jest, byś była częścią naszej wspólnoty. Dołącz do naszego kanału, subskrybując go i aktywując dzwonek powiadomień, aby nie przegapić kolejnych inspirujących przesłań, które pomogą Ci w duchowym rozwoju i codziennym wzrastaniu. Razem tworzymy przestrzeń miłości, zrozumienia i wsparcia. Czekamy na Ciebie.